Siema, z tej strony Michuxowa. Dzisiaj zaczynamy kolejny odcinek z Minecrafta. I jestem sobie na dworze. Teraz tak, zaczynamy nową grę z Seedzie Wioska. Wpisujemy ziarno generatora i odrodzicie się, cały czas będziecie się odradzać w tym samym miejscu. Tam trochę psy szczekają, ale to niedokończony, no to damy płaski. Kontynuuj. No i co? No i jest przetrwanie. Sobie ustawimy. A po, początkowo skrzynia bonusowa i zaczynamy. Stwórz świat. Ogólnie jestem już prawie w po, za połową drogi do domu. Więc jak dojdę gdzieś bliżej domu, no to się tak jakby... No to już skończę, wiecie? Bo dzisiaj co nagrywam, to jest Wielki Piątek. Więc no. Więc idziemy i czekamy, gramy i tyle. Możecie dać, możecie sobie dać typ świata nieskończony, skończony. Jak widzicie, tylko wejdziemy i już mamy od razu wioskę, nie? Jak wchodzimy, mamy tu trochę itemków. Mamy dżunglowe drzewka. Kłodę jedną świerkową i trzy z akacji. Takie tak, podstawowe itemki. Ogólnie to sobie można zrobić też, o, mapę sobie stworzyłem. Dobra, to sobie na razie zniszczymy. Siekierki nie używam, bo nie chcę. No i tak. Idziemy teraz sobie do wioski. Może coś będzie fajnego, nie wiadomo. Czekajcie, tam coś psy szczekają. Ja się też trochę boję, bo to jednak w nocy, dokładnie o dwudziestej cztery, no to trochę źle jest tak chodzić. Ale tak, no to najpierw idziemy sobie pograbić trochę domki. Nie ma, na razie nic. Widać mostek jakiś jest. Trzeba iść i zaraz ubić Iron Golema. To ja sobie zaraz bloki zabiorę.
Raz, dwa, trzy, cztery. Jak widać, zaraz będziemy mieli Iron Golema do ubicia. Ale trochę się z nim pościgamy. Chodzia. Dziób, dziób. Gdzie ty kurde uciekasz? Chodź tu, skubań. A masz, a masz. To nie teraz wiejemy, bo on nas wypierniczył szlag wiedzie. Szybko, szybko się budujemy do góry, do góry. No niestety nas zabił. Ale bajka. Wracamy. Jeśli o to chodzi, to spróbuję wam dać link w opisie do tego Minecrafta. To jest Minecraft jeden dwanaście. Więc dziękuję. Za... Następny raz będzie też kolejny odcinek z Minecrafta. Na razie dziękuję.